Koncepcja spotów powstała na podstawie długich przemyśleń i rozmów z Wydziałem Promocji Turystyki. Mamy trzy spoty skierowane do różnych grup docelowych. Różnych ludzi chcemy po prostu przyciągnąć do województwa, do odwiedzania województwa. Przede wszystkim mamy spot, który ma trafić do młodych ludzi. Jest to spot, który jest bardzo dynamicznie realizowany, bardzo dynamiczny montaż będzie pod również ostrą muzykę. Będą to przede wszystkim sporty wodne, poczynając od nart w Szczecinku, przez regaty w Świnoujściu. My mamy doświadczenia przede wszystkim w realizacji trailerów kinowych. I proszę sobie wyobrazić, że za każdym razem mamy zadanie w ciągu dziewięćdziesięciu sekund opowiedzieć film, tak żeby zachęcił konkretnych ludzi do przyjścia na niego. To doświadczenie jest zbudowane od wielu, wielu lat i w związku z tym zostaliśmy poproszeni o realizację tych spotów, ponieważ dziewięćdziesiąt sekund można opowiedzieć bardzo dużo. Zwłaszcza dla młodych ludzi jest to nieprawdopodobnie długi czas. Żeby przykuć uwagę widza na ten czas, naprawdę trzeba się napracować nad obrazkiem, nad realizacją scen, nad scenariuszem, nad tym, żeby było to naprawdę dobrze, porządnie zrobione.